Urząd Miasta poinformował o udostępnieniu dla puławian nowej karty mieszkańca. Ma ona pozwolić osobom mieszkającym w Puławach na korzystanie ze zniżek podczas uczestnictwa w wydarzeniach kulturalnych czy sportowych, jak również innych usług. Z programu mogą korzystać osoby mieszkające w Puławach i rozliczające się z podatków w naszym mieście. Pierwsze benefity w ramach karty będą dostępne od piątku. Do programu przystąpiły między innymi Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Muzeum Czartoryskich czy Centrum Informacji Turystycznej.
We wtorek dwunastego marca wprowadziliśmy system karty mieszkańca w formie elektronicznej oraz naszej tradycyjnej. Chciałem tu pokazać. Są to projekty wybrane przez mieszkańców. Postanowiliśmy wprowadzić trzy karty. Każdy wybierze to, co mu się podoba. Oczywiście można także skorzystać z aplikacji mobilnej. Ci, którzy by mieli trudności, zapraszamy pokój dwieście osiemnaście Urząd Miasta, którzy by, szczególnie starszych, którzy mają problem właśnie z, z internetem. I cóż, no w końcu doczekaliśmy się coś, co wspomoże nas, mieszkańców płacących tutaj podatki, tutaj mieszkających, tutaj się rozliczających, którzy w picie w rubryce adres zamieszkania wpiszą Puławy. Dzięki właśnie naszym podatkom każdego z nas miasto może trwać, rozwijać się, żyć. I dlatego jest to forma podziękowania dla mieszkańców, którzy w tej chwili mogą dostać realne benefity. Już wprowadziliśmy od piętnastego marca, wprowadzamy upusty, czy to na basenie Mosir, czy Muzeum Czartoryskich, czy nasz C I T, Centrum Informacji Turystycznej. I są to realne benefity zaczynające naszą kartę mieszkańca. Do tego zaprosiliśmy wielu przedsiębiorców i zachęcamy następnych do przystępowania do na naszej akcji, do naszej idei. Będzie to jednoczące nas przede wszystkim, nie tylko dziękujące, ale jednoczące naszą społeczność, naszych przedsiębiorców, mieszkańców do tego, żeby mieć realną korzyść właśnie z bycia puławianinem, rozliczającym się tutaj, mieszkającym i pracującym na rzecz naszego miasta.
Kartę można pobrać w formie aplikacji mobilnej, jest też możliwość otrzymania karty w formie fizycznej. W tym celu trzeba złożyć odpowiedni wniosek w Urzędzie Miasta.